Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się utworem zespołu Maanam pod tytułem Kocham Cię, a kochanie moje. Akordy, jakie potrzebujemy do utworu: E małe, E duże, Fis małe, Fis duże, G duże, A duże, H małe i D duże. Oryginalnie utwór gramy na tym biciu, gdzie na raz łapiemy sobie, a na i uderzamy na dół. I mamy raz i dwa i raz i dwa i. Ale my dziś zrobimy w takiej wersji bardziej ogniskowej, tak bardziej po mojemu, żeby to nam się lepiej po prostu śpiewało. Pierwszą część zaczynamy na akordzie H i mamy bicie trzy razy na dół, raz do góry. Później Fis, Mol, znowu H, Fis, E małe, H. Następnie akord D i A gramy na zwykłej połówce bicia, czyli dwa razy na dół, raz do góry. I G na całej, czyli to jest trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół, do góry, czyli jest. I jeszcze raz cały ten motyw. Kocham cię, a kochanie moje, kocham cię, a kochanie moje, to polana w leśnym gąszczu schowana. Ale tak na testa, żebyście usłyszeli. W oryginalnej wersji byście mieli kocham cię, a kochanie moje, kocham cię, a kochanie moje, to polana w leśnym gąszczu schowana. I wy musicie sobie po prostu wybrać, która wersja wam będzie bardziej pasowała. Ja mówię, oryginalnie jest na tym takim złapaniem, a ta, takim, ta z tym całym takim naszym biciem jest taka bardziej ogniskowa. To zależy od was. Kolejną część zaczynamy od akordu D na połóweczce bicia, ale tylko to jest ten jeden akord. I później akord A gramy już na całym biciu, czyli trzy razy na dół, raz do góry, do góry, na dół, do góry, na dół, na dół i do góry. Później mamy G, H, Fis i teraz wracamy na D na połóweczkę, A całe znowu, G, H, E, Fis, G, A. I później motyw po prostu zapętlamy i gramy od początku tamtego wcześniejszego fragmentu. Kocham cię, a kochanie moje, to rozstania i powroty. I nagle dzwony dzwonią i ciało mi płonie. Kocham cię tak.
I drogie dzieciaczki, to było na tyle dzisiejszej lekcji. Mam nadzieję, że lekcja Wam się spodoba. Bardzo fajny utwór, zachęcam Was do posłuchania. I co, i miłego dnia Wam życzę. Na razie, pa, trzymajcie się!